Bardzo się cieszymy na możliwość uczestnictwa tutaj w takim bardzo fajnym przedsięwzięciu, jakim jest PFTM. Jest to organizacja, która prężnie działa na tym rynku gospodarki morskiej, na który jest naturalnym środowiskiem Stoczni Remontowej Nauta. My jako pracodawca, który zatrudnia 300 pracowników, ale również też jako firma, która generuje dużo zamówień dla firm z otoczenia tutaj bezpośredniego naszego w województwie pomorskim, uważamy, że chcielibyśmy być członkiem takiego forum, żeby móc dyskutować wspólnie, wymieniać się doświadczeniami, również zapoznawać się z nowymi firmami, które funkcjonują w tej branży i też chcielibyśmy być takim troszkę może też moderatorem tego środowiska. Myślę, że Stocznia Nauta tutaj ze swoją długoletnią historią może być cennym nabytkiem dla PFTM-u.
Od 1 lipca bieżącego roku Polskie Forum Technologii Morskich działa pod nowym zarządem po przejściu Jerzego Czuczmana, wieloletniego prezesa forum, na emeryturę. Działamy zgodnie z wcześniejszymi założeniami pod hasłem Razem robimy biznes. PFTM dynamicznie się rozwija, jest najszybciej rozwijającą się organizacją branży morskiej ostatnich lat. I potwierdzeniem tego jest dzisiejsze wydarzenie. Udało nam się zdobyć nowego członka, firmę o olbrzymim doświadczeniu, o wieloletniej historii, Stocznia Remontowa Nauta to nowy członek Polskiego Forum Technologii Morskich. Stocznia Nauta to duży pracodawca i duża firma na regionalnym i ogólnopolskim rynku, więc tym bardziej cieszymy się w PFTM-ie z obecności nowego członka, nowego, ważnego członka, który z pewnością będzie ważnym elementem i ważnym głosem, jeśli chodzi o nasz Związek Pracodawców.